Cześć, dzisiaj pogadamy sobie trochę o kremie Navigator od marki RareCraft, ale jako że pierwszy raz widzimy się na tym kanale, to myślę, że wypada się przedstawić. Ja jestem Paweł, już ładnych parę lat interesuję się produktami do włosów, do brody, układaniem oraz szeroko pojętym barberingiem. Także z mojej strony w przyszłości możecie się spodziewać filmów z innymi recenzjami produktów oraz z poradnikami co do układania, stylizacji czy dbania o wasze włosy czy brody. Także nie przedłużając, myślę, że warto przejść do recenzji. Zawsze jak patrzę nowy produkt, to pierwsze, na co zwracam uwagę, to opakowanie. Także tutaj mamy klasyczną szklaną butelkę z taką fajną pompką, która jest przekręcana i wtedy się blokuje. Także nie musimy się bać o to, że produkt nam się na przykład wyleje podczas podróży przez przypadkowe naciśnięcie. Co do etykiety, mamy tutaj bardzo fajną grafikę z takim potworem morskim zatapiającym okręt. Dalej widzimy nazwę produktu, czyli Navigator, jego rodzaj, czyli Hair Cream Prestyler. I w sumie co do tego, to się troszkę nie zgodzę, że to jest prestyler, ale o tym powiem potem. Mamy też taką fajną skalę pokazującą, czego możemy się spodziewać od tego produktu. Także widzimy tutaj na skali średnio mocny chwyt, bardzo dużo objętości, duże tekstury i praktycznie zerowy połysk, więc tutaj będzie macik. I jeszcze zwróciłbym uwagę na sposób użycia. Brzmi on tak: niewielką ilość kremu rozetrzyj w dłoniach, następnie nałóż na wilgotne bądź suche włosy, stylizuj je przy użyciu suszarki bądź daj produktowi wyschnąć samodzielnie. Noś z dumą fryzurę pełną klasy. No i właśnie, zazwyczaj kiedy mówimy o prestylerach, to są to produkty, które się nakłada na wilgotne włosy do suszenia, żeby osiągnąć fajną bazę pod produkt końcowy. I tutaj, skoro producent zaleca, że można też go użyć na suche włosy, to jest to coś ciekawego, bo zazwyczaj właśnie prestylery nie dają nam takiej możliwości. Także myślę, że warto będzie też go przetestować nie tylko na mokre, ale i na suche włosy i zobaczyć, co z tego nam wyjdzie. Aplikując produkt, zauważymy, że on ma taką dość gęstą konsystencję kremową i w sumie patrząc po składzie tutaj można się tego spodziewać, bo w składzie jest glinka kaolin, wosk i dużo olejów, także one robią taką właśnie gęstszą konsystencję.
która sprawi, że troszkę inaczej się może zachowywać niż inne produkty, inne prestylery, które są bardziej płynne, ale o tym zaraz. I od razu poczujemy bardzo przyjemny zapach, który jest połączeniem pomarańczy i czekolady. Myślę, że jest to bardzo fajne połączenie, bardzo przyjemne, raczej takie słodsze, chociaż z tą cytrusową nutą, która to przełamuje. I w sumie muszę powiedzieć, że zapach produktu czuć podczas układania, faktycznie jest on całkiem intensywny, chociaż w ciągu dnia tak zejdzie troszkę na drugi plan i nie będzie przytłaczał, nie będzie aż tak mocno wyczuwalny, także jeżeli na przykład się boicie o to, czy będzie się kłócił zapachem z waszym olejkiem do brody czy perfumami, to o to nie musicie się martwić. Jeżeli chodzi o to, jak się sprawuje jako prestyler, muszę stwierdzić, że naprawdę mamy tutaj dużo tekstury, dużo objętości. Jest bardzo fajna baza pod fryzurę końcową i muszę jeszcze powiedzieć, że dzięki zawartości glinki kaolin jest też taką fajną bazą, która chroni trochę przed pomadami, które zabijają objętość. Część na przykład pomad wodnych ma taką swoją tendencję do tego, że nawet jeżeli zbudujemy objętość przy suszeniu, to może ona później troszkę pójść w dół przez samą pomadę, która ma w sobie dużo, dużo wody. A navigator ma to do siebie, że przez tą glinkę zapobiega temu i będziemy mogli się cieszyć większą objętością niż w przypadku może części innych, trochę lżejszych prestylerów. I muszę też powiedzieć, że to nie jest jeden z tych produktów, które będą dawały odczucie, że nic nie ma na włosach. Nie, jak będziemy przeczesywać te włosy, to będzie czuć produkt, będzie czuć tą teksturę i też czuć podczas układania produktem końcowym, że troszkę inaczej się nim pracuje, moim zdaniem o wiele lepiej, bo navigator troszkę dodaje wtedy swojej objętości i chwytu, tekstury, więc pomady mogą mieć odrobinkę mniej połysku, ale właśnie więcej tej tekstury znajdziemy w ułożonej fryzurze. I w sumie zrobiłem jeszcze taki test, że skoro producent podaje, że możemy się spodziewać całkiem mocnego chwytu, no to sprawdziłem, czy jest w stanie utrzymać taką luźno ułożoną fryzurę tylko podczas suszenia, bez dołożenia żadnego innego produktu na sam koniec. Czy ta fryzura utrzyma się cały dzień? I w sumie byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo się okazało, że faktycznie to była, wiadomo, bardzo luźna fryzura, którą można było przeczesać. Nie można powiedzieć, że te włosy trzymały się tak, jak się ułożyło przez cały dzień, ale no nie opadła mi na przykład grzywka na twarz, nie było tak, że musiałem je ciągle zabierać z twarzy i poprawiać. Także jeżeli szukacie czegoś takiego po prostu, żeby zabrać te włosy, to można nawigatora zostawić po prostu jako prestyler, który ułoży wstępnie i da taką po prostu lekką fryzurę, troszkę jakby nic na nich nie było, ale jednak wiadomo jest. No i tak potem pomyślałem, dobra, skoro navigator się sprawdził jako ten prestyler, który można używać bez produktu końcowego, no to sprawdźmy, jak się sprawdzi na włosach, nałożony na włosy suche, nie? I byłem w sumie drugi raz zaskoczony, bo się okazało, że faktycznie można nim ułożyć fryzurę i w sumie zrobiłem taką troszkę luźniejszą, taką, którą właśnie też można przeczesywać, ale jednak będzie się bardziej trzymać niż sam prestyler. I tak, no ta fryzura wytrzymała mi cały dzień i muszę stwierdzić, że faktycznie było tam dużo tekstury, fajnie te włosy się zachowywały, były zebrane w przyjemne pasma. I no, byłem naprawdę pod wrażeniem, bo moje włosy mają to do siebie, że raczej trzeba bardzo mocnego produktu, żeby one się utrzymały, więc skoro ta luźniejsza fryzura, taka lżejsza się utrzymała w sumie cały dzień, to oznacza, że naprawdę tutaj nie mamy problemu z chwytem. I oczywiście wtedy był pełny mat, także jeżeli nie lubicie połysku, to byłoby coś dla Was. No i tak pomyślałem, że skoro navigator dał radę jako prestyler, też udało się na nim ułożyć fajną fryzurę, taką luźniejszą, która wytrzymała w sumie cały dzień, to jak się sprawdzi, kiedy ułożę fryzurę taką ciaśniejszą, gładszą i czy w ogóle da się ułożyć taką fryzurę? No i muszę Wam powiedzieć, że to się da, bo dzisiaj mam właśnie fryzurę ułożoną na nawigatorze. I ta fryzura wytrzymuje mi cały dzień. Wiadomo, może nie przy takim mocniejszym wietrze, ale to w sumie tak naprawdę większość pomad ma wtedy problem. Także dołożyłem troszkę więcej produktu, wiadomo, żeby miała więcej tej bazy, żeby troszkę więcej chwytu zyskać. I moim takim trochę lifehackiem do tych gładszych fryzur na pastach, glinkach tego typu jest po prostu po nałożeniu produktu minimalnie zwilżyć dłonie i przyczesać. Wtedy zyskuje on troszkę więcej takiej lepkości, troszkę chwytu.
i minimalnie może kosztem połysku, to znaczy, że wtedy będziemy mieli odrobinkę większy ten połysk, ale nie będzie on w ogóle praktycznie zauważalny, po prostu nie będzie to wtedy full mat. I muszę stwierdzić, że kurczę, no, ten chwyt jest naprawdę całkiem mocny, super mi się kształt układa, nie na każdym produkcie jestem w stanie ułożyć pompa takiego bez przedziałka jak dzisiaj i nie każdy produkt utrzyma go w tej formie, także byłem pod bardzo pozytywnym wrażeniem. I to jest chyba największa zaleta Navigatora, ta uniwersalność, że jestem w stanie ułożyć na nim różne fryzury, jakie w sumie bym chciał, bo najbardziej chyba cenię to w produkcie, jeżeli to nie produkt mi mówi, jakiej fryzury ja mam użyć, tylko ja myślę, co chciałbym zrobić tym produktem i po prostu to robię. Także jeżeli szukacie czegoś uniwersalnego, jeżeli potrzebujecie troszkę mocniejszego prestylera, który da wam więcej objętości, więcej kontroli, bo macie na przykład problem z uzyskaniem objętości, jeżeli lubicie jakąś troszkę luźniejszą fryzurę, ale raz na jakiś czas chcecie coś ciaśniejszego, to może być to produkt dla Was. Jestem w sumie ciekaw, jakie jest Wasze wrażenie o Navigatorze, jak Wam siadł. I jeżeli macie jakiś produkt, który chciałbym dla Was przetestować i zrobić kolejną recenzję, to dajcie znać w komentarzach. Także jeżeli podobał Wam się ten film, to zostawcie łapki w górę, zostawcie suba i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!